Ale ze wstępnych tam relacji tych uczestników, tam, znaczy jednego przynajmniej, tego kierującego, bo naszego policjanta zabrało, a pogotowie zabrał do Zdunowa z podejrzeniem złamania nogi. To może być, jeżeli będzie złamanie powyżej dni 7, że lekarz tak stwierdzi, no to będziemy mieli do czynienia z wypadkiem, tak? Jeżeli jednak nie doszło do złamania stłuczenia i będzie do dni 7, no to będzie kolizja. No. Kierujący busem nie zauważył jadącego od strony tutaj Szczawna, od strony Wirowa motocyklisty, a jadąc ten kierujący busa po prostu skręcał w lewo, tak? Czyli przecinał ten tor jazdy ten motocykliście. No i tak widać po uderzeniu, że uderzył go lewą stroną, a z tej ścieżki rowerowej z ulicy Artyleryjskiej tam wjeżdżała jeszcze kobieta, stanęła na ustąp pierwszeństwa. No i ten motocykl w wyniku jeszcze tego uderzenia odbiło i uszkodziło tam lewy nadkole, lewy błotnik przedni w tej Toyocie białej. Oczywiście te czynności, które są prowadzone na miejscu, w późniejszym terminie pozwolą wskazać dokładnie, tak? Bo muszą być jeszcze te czynności wykonane typu przesłuchanie oficjalne, bo może ten kierowca teraz jest w szoku, później sobie coś tam przyzna, bo może trzeba trzeźwy, policji, uczestnicy, ta pani, ten pan, przebadani przed przewiezieniem jeszcze, tak?